Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić zupę pieczarkową. Będzie to wegańska zupa pieczarkowa na mleku kokosowym razem z pietruszką i grzankami. Wegetariańskie jadło. Do wykonania zupy będziemy potrzebować odrobinę oliwy, dwie średnie cebule, 3 ząbki czosnku, pół kilograma pieczarek, natkę pietruszki, 400 ml mleka kokosowego, sojowego lub migdałowego, 150 ml wody. Przyprawy: płatki drożdżowe, sól kłodawska oraz pieprz mielony. Ok, przygotowania rozpoczynam od rozgrzania garnka. Do garnka wlewam niewielką ilość oleju rzepakowego. Będę podsmażał cebulkę z czosnkiem, zatem biorę dwie cebule i kroję je w drobną kostkę. Na rozgrzany olej wrzucam cebulkę. Do cebulki dorzucę 3 ząbki czosnku, skrawam je w drobne paseczki. Zupę będę robił na pieczarkach startych na tarce na grubych oczkach. Dobrze, pieczarki mam potarte, także dokładam pieczarki do naszej podsmażonej cebulki i czosnku. Dosypuję sól. Dosypuję trochę pieprzu. Do naszej zupy będę dodawał pietruszkę. Drobno ją skroję. Do podsmażonej cebuli, czosnku i pieczarek będę dolewał mleko kokosowe. Ok, dokładam nasze mleko kokosowe.
O kurde, ale dobre. Trochę soli. I doleję trochę wody. Do naszej zupy dodam nieaktywnych płatków drożdżowych. Są one rewelacyjne do tego dania. Do prawie gotowej zupy dołożę pietruszkę. Nie będę jej długo gotował, chcę, żeby ona była surowa. Nasza zupa jest gotowa. Naleję ją do talerza. I posypię grzankami. Nasza wegańska zupa pieczarkowa jest gotowa. Smacznego.